Cześć! Skończyliśmy już nasz cykl o makroskładnikach i dzisiaj chciałabym zrobić takie małe podsumowanie i wspomnieć jeszcze o pełnowartościowych posiłkach. Przypomnę o tym, co mówiliśmy ostatnio. Wyróżniamy trzy główne makroskładniki: węglowodany, białka i tłuszcze. Węglowodany są dla nas głównym źródłem energii. Powinny stanowić od czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu pięciu procent energii z naszej diety. Węglowodany znajdują się we wszelkiego rodzaju kaszach, ryżach, makaronach, w mące, w pieczywie, a także w ziemniakach, w batatach, w cukrze, w miodzie i w owocach. Białko jest dla nas głównym elementem budulcowym. Powinno stanowić od dziesięciu do czternastu procent naszej diety. Białko znajdziemy przede wszystkim w mięsie, w jajach, w nabiale, ale także w nasionach roślin strączkowych i w orzechach. Ostatnim makroskładnikiem są tłuszcze. Tłuszcze są dla nas również źródłem energii, ale także pełnią wiele innych bardzo ważnych funkcji. Wpływają na nasz układ nerwowy, układ hormonalny, na stan naszej skóry, włosów i paznokci. Powinny stanowić od dwudziestu do trzydziestu pięciu procent energii z naszej diety. Tłuszcze znajdziemy przede wszystkim w olejach, oliwach, orzechach, w różnych nasionach i pestkach, a także w mięsie, rybach, nabiale. Teraz powiem trochę o tym, czym jest pełnowartościowy posiłek. Pełnowartościowy posiłek to jest taki, który zawiera warzywa i owoce, czyli źródło mikroelementów i witamin, a także wszystkie nasze trzy makroskładniki, czyli białko, węglowodany i tłuszcze. Nie jest powiedziane, że wszystkie nasze posiłki powinny być pełnowartościowe, ponieważ ostatecznie liczy się to, co zjemy w ciągu całego dnia. I ważne jest, abyśmy w ciągu całego dnia dostarczyli sobie niezbędną ilość makroskładników. Ale gdy wyrobimy sobie taki nawyk zjadania pełnowartościowych posiłków, to będzie nam łatwiej dostarczyć sobie odpowiednią ilość tego, co powinniśmy zjeść. Pełnowartościowe posiłki są również dobre dla naszej kontroli sytości, ponieważ zawierają dużo błonnika, białka i tłuszczu i dzięki temu przez dłuższy czas czujemy się najedzeni po posiłku. I nie musimy się martwić, że zaraz jak coś zjemy, znów będziemy głodni. Jakiś czas temu naukowcy z Instytutu Harvarda opracowali talerz zdrowego odżywiania. Jest to taki przykładowy talerz pokazujący, jak powinien wyglądać nasz posiłek. Połowę tego talerza stanowiły warzywa i owoce, źródło mikroelementów, witamin. Jedną czwartą talerza stanowiły węglowodany złożone, czyli kasze, ryże, makarony. Najlepiej, jeśli byłyby one pełnoziarniste, ponieważ zawierają dużo błonnika.
Kolejną jedną czwartą talerza stanowiło białko. Jeśli chodzi o białko, to powinniśmy stawiać na ryby, jaja i nasiona roślin strączkowych. Obecnie zaleca się, aby ograniczyć ilość mięsa spożywanego do pół kilograma na tydzień i zastępować go w jak największej ilości białkiem pochodzenia roślinnego oraz z ryb. Obok talerza jest też narysowany tłuszcz. Warto pamiętać, aby zjadać ten tłuszcz do posiłków, ponieważ on jest rozpuszczalnikiem witamin. I jeśli go nie zjemy, to wszystkie składniki, które mamy w tym posiłku, nie zdołają się wchłonąć. Powinniśmy wybierać jak najwięcej tłuszczów roślinnych i zastępować te zwierzęce tłuszczami roślinnymi. Zamiast masła czy smalcu albo tłuszczu z mięsa czy z nabiału, warto wybierać oliwę, olej, orzechy, różne nasiona czy pestki. Musimy pamiętać również o wodzie. W ciągu dnia powinniśmy wypijać jej co najmniej półtora litra. Link do tego artykułu z Instytutu Harvarda wrzucę Wam w opisie do filmu. Teraz mam dla Was kilka takich praktycznych rad, jak zrobić pełnowartościowe posiłki i jak wkomponować je w naszą dietę. Na śniadanie zamiast zjadać owsiankę złożoną z płatków owsianych gotowanych na wodzie i suszonych owoców, która jest głównie źródłem węglowodanów złożonych w płatkach owsianych i prostych w owocach suszonych, warto zjeść owsiankę, ale trochę inaczej. Na przykład ugotować płatki owsiane na wodzie, czyli mamy już węglowodany złożone. Dodać do tego jakieś źródło białka, na przykład jogurt skyr, czy kefir, czy jogurt naturalny. Źródło tłuszczów, czyli orzechy lub masło orzechowe oraz owoce, czyli nasze niezbędne mikroelementy i witaminy. Na drugie śniadanie zamiast bułki z żółtym serem możemy skomponować pełnowartościową kanapkę. Bułka będzie nam stanowić węglowodany złożone, awokado będzie źródłem tłuszczu, twaróg źródłem białka i do tego dużo warzyw, które będą naszymi mikroelementami. Większość naszych obiadów stanowi już zbilansowany posiłek. Często na obiad zjadamy jakieś mięso, które jest źródłem białka, do tego kaszę lub ziemniaki, które są źródłem węglowodanów oraz warzywa w postaci surówki lub warzyw gotowanych lub zupy. Warto zadbać o to, aby jak najczęściej zastępować to mięso, które obecnie jest zalecane, aby spożywać w ograniczonej ilości, jakimiś produktami roślinnymi, na przykład strączkami lub tofu. Często na podwieczorek spożywamy coś, co jest teoretycznie zdrowe, ale nie jest pełnowartościowym posiłkiem. W poprzednim odcinku podawałam Wam przepis na ciasteczka owsiane. One są bardzo zdrowe, zawierają płatki owsiane, banany, masło orzechowe i gorzką czekoladę.
Jednak są one źródłem wyłącznie węglowodanów i tłuszczy. Nie zawierają białka. Więc jeśli chcemy, aby były one pełnowartościowym posiłkiem, dodajmy do nich jakieś źródło białka, na przykład jogurt naturalny lub koktajl z kefiru. Tak samo zamiast zjadać wyłącznie sałatkę owocową, połączmy ją z jakimś jogurtem i orzechami i będziemy mieć pełnowartościowy podwieczorek. Na kolacji często jemy sałatki. I są one złożone zwykle z samych warzyw polanych jakąś oliwą. Nie jest trudno zrobić z nich pełnowartościowy posiłek. Warzywa są super, mamy już mikroelementy. Również oliwa jest bardzo fajna, mamy tłuszcze. Wystarczy dodać do nich jakieś źródło białka, na przykład strączki, łososia lub tuńczyka, jajko czy ser feta. Gdy zjemy do tego tosty z chleba pełnoziarnistego, będziemy mieć już pełnoprawny, zbilansowany posiłek. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku poznaliście jakieś fajne rady i to pomoże Wam tworzyć zbilansowane posiłki w codziennym jadłospisie. Dziękuję bardzo, do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Pa!